Siemanko YouTube, witam Was w kolejnym odcinku Pytania i Odpowiedzi. Dzisiaj mamy praktycznie, no myślę, że jeden z ostatnich ciepłych dni tego roku kalendarzowego. No, przypuszczam, że od przyszłego tygodnia albo od połowy tego tygodnia już będzie po prostu zima, tak? No i w związku z powyższym chciałem wykorzystać tą okazję i póki jeszcze mi głowy nie urwie wiatr, nagrać coś w plenerze po prostu, tak? Dla Was, żeby nie siedzieć po prostu zamknięty w siłowni czy w jakimś budynku, dlatego że czapka na wypadek, gdyby zaczęło mocniej wiać, <laughs> dlatego że potem całą zimę będę siedział zamknięty w budynkach, tak? I będziemy wszyscy mieli depresję z powodu niedoboru witaminy D3, o której będzie na pewno jeden odcinek osobno. W każdym razie, do rzeczy. Na dzisiaj pytanie mamy od osoby, która jest w liceum. Od 7 do 16 jestem w szkole i nie mam warunków, by przygotować sobie jakieś dania, ale chciałbym zrobić masę. To jest oczywiście skrócona wersja tego pytania, jak zawsze. Więc tak, ja duży nacisk położyłem na słowo dania, dlatego że oczywiście dieta powinna być smaczna, ale są sytuacje, w których po prostu chodzi o to, żeby utrzymać dietę, tak? Czyli makro ma się zgadzać, koniec, kropka. I powiem Ci szczerze, że nie jest problemem utrzymanie diety w liceum najmniejszym. I powiedziałbym Tobie w ten sposób, że jeśli masz z tym problem, to po prostu szukasz wymówki od tego, żeby poświęcić w weekend powiedzmy z 3 godziny czasu, żeby po prostu te posiłki przygotować. To nie jest problem policzyć sobie dietę, pomnożyć ją razy 7 dni i obliczyć, ile gramów, czy właściwie to już będą kilogramy na przykład ryżu, ziemniaków, makaronu z komosy ryżowej, dlatego że pszenica jest niezdrowa, to zresztą wiecie z poprzedniego vloga podsumowania tygodnia, jeśli oglądaliście. To nie jest problem. Naprawdę to nie jest problem wziąć pojemnik z jedzeniem, jeśli masz sklepik w szkole, który serwuje zapiekanki albo innego typu rzeczy, to na pewno pani ma mikrofalówkę. Jak się do niej ładnie uśmiechniesz i nie jest wredna, to ci podgrzeje nawet to jedzenie i będziesz mógł sobie na przykład na jednej i drugiej dużej przerwie, no nie wiem jak u Ciebie w szkole, ja miałem dwie duże przerwy, po prostu zjeść sobie posiłek. To nie jest problem, naprawdę. To jest minimum organizacji po prostu i to mi powiedział mój znajomy fizjoterapeuta, który miał lekką nadwagę, że on jak zaczął się odchudzać, to się zdziwił, bo to jest najprostsza rzecz pod słońcem i wymaga po prostu minimum wysiłku i organizacji swojego własnego czasu. I to, że ludzie nie mogą schudnąć, to jest tylko i wyłącznie ich wina albo ich wymówki, szukanie wymówek przez nich, tak?
Więc co ja Ci proponuję? Policz sobie jakąś dietę na podstawie jakiejś książki dietetycznej, którejkolwiek tak naprawdę, i na tej podstawie oblicz całą swoją dietę, ok? Oblicz sobie dietę na jeden dzień, zakładając, że potrzebujesz iluś tam kalorii. I ustal sobie posiłki, że chciałbym jeść na pierwszy posiłek to, na drugi to, na trzeci to. I w weekend sobie przygotowujesz wszystkie posiłki razy 7, pakujesz do pojemników plastikowych i do zamrażarki. I tyle. Rozmrażasz dzień przed tym, przekładasz po prostu do lodówki, one przez cały dzień, przez całą dobę będą powolutku rozmarzać w lodówce, albo rozmrażasz je w mikrofalówce w dzień, który będziesz je jadł. Proste, no nie? Ja Wam powiem tak i Tobie. W przyszłości planuję zrobić takie wideo na kanale, gdzie przygotowuję dietę na cały tydzień do przodu, dlatego że tego jeszcze nigdy nie robiłem sam osobiście. Robiłem, powiedzmy, uproszczoną wersję, gdzie tylko mięso pakowałem i porcjowałem, natomiast ryż gotowałem codziennie. A chciałbym po raz pierwszy w życiu zrobić przygotowanie posiłków na całe 7 dni do przodu. Moim problemem natomiast jest za mała zamrażarka i po prostu mi się to może nie zmieścić, tak więc no będę kombinował. Jeśli mi to wyjdzie, to zobaczycie to na kanale. No i będzie dużo więcej przepisów, mam nadzieję, w przyszłym czasie na moim kanale, ale to też nie dam sobie za to ręki uciąć. To było tyle, jeśli chodzi o to pytanie, o tą odpowiedź. Jeśli masz problem z przygotowaniem sobie posiłków do szkoły, to znaczy po prostu, że szukasz wymówki moim zdaniem, dlatego że nie jest to problem. Koniec, kropka. Do zobaczenia następnym razem i zanim powiem stay tuned, możecie również subskrybować kanał wielkim czerwonym guzikiem po tej lub po tej stronie, nie wiem gdzie mi się zmieści na ekranie, żeby nie przegapić kolejnego odcinka, jeśli widzicie mnie po raz pierwszy, oraz kliknąć tutaj, żeby zobaczyć poprzedni odcinek i tutaj, żeby zobaczyć następny odcinek. Do zobaczenia następnym razem, stay tuned.